Hej wszystkim, z tej strony Kremówka, jest kolejny odcinek ze Star Stable i się mnie kolejnej środowej aktualizacji. W tym tygodniu są jakieś zadanka z Garem i ogólnie jest odnowione, ale z tego co wiem, zadania są u tego źrebaka, bo się pytałam wszystkich, żeby nie było. Dlatego lecimy sobie ten nie robić. Chodźcie, chodźcie. Pozdrawiam oczywiście Idę i Meję. Hej, to brodaty starzec. Chwila, ty nie jesteś brodatym starcem. Ups, rzadko spotykam tu ludzi, więc ciężko was rozróżnić. Jestem Atena, a wy to pewnie Dark Angel i Meja. Słyszałam o was. To prawda, że jesteście z szarego świata? Niesamowite! W dzikim lesie nie mamy ludzi. A poza tym... A no, poza brodatym starcem. Nieczęsto tutaj zagląda, ale gdy już się pojawia, wszystkie stada zabierają się, by posłuchać jego opowieści o tym, co się dzieje poza naszą puszczą. Brodaty pomaga także koniom, które chcą opuścić dziki las, by odnaleźć ludzkiego towarzysza i z nim jeździć po szarym świecie. A do tego przynosi prezenty. Mam całą kolekcję ludzkich skarbów. Nie wiem, do czego służą, ale są takie śliczne. A najlepsze są jego powieści. Brodaty przemierza całą wyspę, szukając magicznych koni. Raz piął się do wulkanu, by odnaleźć Umbrę. Chwila, już tu jest. Ale animację ładnie zrobili tego źrebaka. Ej, fajnie to wygląda. Aha, no zacinka. No to standardzik. Faktycznie, dzień dobry, Gary. Ej, będzie sprzedaż Umbra. Proszę, bo ja bym ją chciała kupić. Naprawdę ją chciałam kupić. Proszę, proszę, człowiek i obcy koń. Rzadko tutaj widuję takich jak ty. Ach, ale gdzie moje maniery? Jestem Gary Goldland. Miło cię poznać. Goldtooth chyba tam, nie wiem jak to się czyta. Już dawno nie byłem w dzikim lesie, dlatego bardzo się cieszę, że wróciłem. Byłem na wschodzie Jorviku, szukając dzikich koni. Chyba sporo mi ominęło, skoro tutaj jesteś. Wyglądasz znajomo, czy myśmy się już wcześniej spotkali? Ale w ogóle śmiesznie on strasznie wygląda, nie poznaję Gary'ego wręcz. On zawsze miał taką fajkę w buzi chyba? Albo może nie, ale nie, mam takie wrażenie, że nie wiem, może nie miał, ale no nie wiem, tak zrobili go takiego też szczęśliwego. Przedtem był taki, nie wiem, zgredliwy trochę. Tak, został pan dla mnie magicznego konia, nie pamiętam. Tak, dobra, może to. To wspaniale, a jak się ma twój koń? Mam nadzieję, że dobrze. Spotykam tak wiele koni, że trudno już wszystkie zapamiętać. Ale jeśli mają odpowiedniego ludzkiego towarzysza, wiem, że są w dobrych rękach. Gary, muszę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Jestem gotowa. Atena, co u ciebie? Mam kolejny ludzki skarb do twojej kolekcji. Wow, a co to? Srebrne? Ma 4 zęby? To pewnie szczotka do włosów. Śmiech! Pewnie dla ciebie to może być szczotka. O czym chciałaś mi powiedzieć? Przeanalizowałam wszystkie ludzkie skarby i wysłuchałam wszystkich twoich opowieści, więc wiem, że nadszedł ten czas. Jestem gotowa, by stworzyć więź z własną wiewiórką bez futra. Chcę do szarego świata, Gary. Do szarego świata? Naprawdę trochę rupieci i miał wiarygodne opowieści, jakie starcy nijak się do tego mają. Co cię tam czeka? Prych, aż, jesteś złośliwa. Idź do kuraż komuś innemu. Hej, to nie czas na kłótnie. Aż ma jednak rację. Świat zewnętrzny to niebezpieczne miejsce.
Może weźmiemy przykład z wojowników i poddamy się małemu sprawdzianowi. Prawdziwy wojownik nie boi się żadnego wyzwania. Świetnie, może Maya i Dark Angel zechcą z tobą rywalizować. Zobaczysz, jak to jest ścigać się z prawdziwym przybyszem. Tak, Maya, przygotuj się na dotkliwą porażkę. Ty się przygotuj, ja tutaj jestem silna. Może zrobimy zawody w rozbijaniu was. Co? Rozbijaniu was? Okej, dobra. Część tego świata. Atena może i jest tylko źrebicą, ale stado wojowników traktuje wszystkich jednakowo. Jeżeli wykaże się odpowiednimi umiejętnościami, pokona cię i wyruszy do szarego świata. A my tam za nimi jechać, czy jak? Tak. Gdzie mamy jechać? Na arenę. Na arenę, tak. Bo słyszałam, że te zadania mają być długie, ale też niektórzy mają być krótkie, więc nie wiem. Albo będą mega długie, albo będą mega krótkie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Okej, udało się zlecieć. Będziecie rywalizować w ceremonii rozbijania was. Dark Angel kontra Atena. Przybysz przeciwko naszej ognistej źrebicy. Gotowi? Rozbijamy! Nie wiem w ogóle, o co w tym chodzi. Totalnie. Co jest? Ja mam wjeżdżać w te wazy? Tak. Okej, dobra. Sfrustrowanie, rżenie. Tym razem ci się udało, Dark Angel, ale ja się nie poddam. Będę trenować jak wojowniczka i podążać za moimi marzeniami, aż w końcu się cię pokonam. Ale Willow jest ładna w ogóle, mega ładna. Podoba mi się strasznie. Piękna jest. I to w ogóle będzie jakiś wyścig, żebym go tak rozbijać ciągle? Czekajcie. Ble, ble, ble. Pomóż Jackowi. Nie, nie, jakieś cenne przedmioty. O Jezus, rozważna. Nie możemy to wziąć. Brodaty, wróciłeś w idealnym momencie. Dzieje się coś strasznego, potrzebujemy twojej pomocy. Wracam za chwilę, wiecie, bo mam lekcję. Już jestem po mojej przerwie, ponieważ miałam lekcję i musiałam na niej być jednak. I tutaj dużo osóbek się koło mnie zebrało. Dziękuję wam bardzo i wszystkich was bardzo pozdrawiam. <laughs> Okej, a my lecimy dalej robić tą aktualizację. Okej, tutaj. Brodaty, wróciłeś w idealnym momencie. Dzieje się coś strasznego i potrzebujemy twojej pomocy.
Widziałam to w gwiazdach. Jeden z leśników, który wyruszył z tobą do świata zewnętrznego, stracił swojego jeźdźca. Niedobrze, dziki koń jorwicki sam w szarym świecie. Willow, jak on się nazywa? Cedar, to Cedar, jest członkiem stada leśników. Gary, on bardzo się boi. Czuję to. Cedar ze stada leśników, pamiętam go. Wspaniały koń o łagodnym usposobieniu, zrobię co w mojej mocy, by go odnaleźć i bezpiecznie tutaj sprowadzić. Meja, cieszę się, że cię widzę. Przepraszam, trochę mnie poniosło, bujałam gdzieś w obłokach. Unoszę się na wietrze i myślę o dawnych czasach. Tak wygląda życie mistyków. Nie zawsze jednak byłam mistyczką, wychowałam się wśród wojowników, ale nigdy ich nie rozumiałam. Gdy dorastałam, przyszłam tutaj i od tamtej pory czuję się, że jestem w domu. Czasem wciąż czuję jednak wątpliwość, wiesz? Najtrudniej było zostawić moją siostrę, Ash. No, największy twardziel wśród wojowników to moja siostra. Jesteśmy zupełnie różne, a nasze siostrzane relacje pozostają napięte, odkąd odeszłam. Czasami zastanawiam się, czy dobrze postąpiłam, opuszczając wojowników. Jak myślisz, powinnam zostać? Zawsze idź za głosem serca i wzrusza ramionami. Rży. Tak, też tak, tak. Też zrobiłam i teraz jestem tutaj. Po kolana w błocie rozmawiam z mieszkańcami szarego świata, ale bardzo mi to odpowiada. Widzę, że masz takie same wątpliwości jak ja. Chyba nigdy się nie dowiem i będę musiała żyć zastanawiając się, jakby wyglądało moje życie, gdybym nie odeszła. Och, Meja, bije od ciebie prawdziwa mądrość. Wydaje mi się, jakby nasze dusze znały się już od bardzo dawna. Mam pomysł, który może mi poczuć głębszą więź z moim dawnym życiem wojowniczki. Nie mam co do ciebie żadnych wątpliwości po tym, gdy wsparłaś podczas konfrontacji z Ash. Ojeju, w ogóle przyniosło mnie. Dziękuję, potrzebny mi przedmiot z pewnością będzie się wyróżniał. Nie mogę po niego pójść sama, gdyż stada muszą się bezwzględnie trzymać swoich części wioski. Powodzenia. O matko! Ciągle muszę gdzieś latać. To pewnie ten przedmiot, którego szuka Willow. Lepiej oddajmy tę roślinę Willow. O, czemu tak daleko? Boże! O, czemu tak daleko? Boże! Moja roślina, tęskniłam za nią, odkąd tylko odeszłam. Znaczy dla mnie tak wiele, że nawet nie potrafię tego wyjaśnić. To pewnie dziwne, że mi tak zależy na takim malutkim darze natury w doniczce. Podczas gdy około jest tyle zieleni. Tylko że tę roślinę dostałam od Ash.
Tamtej nocy do mojej sierści pojawił się pierwszy pasek. A Ash była ze mnie taka dumna, jak malutka siostra wyrastała na wojowniczkę, idąc w jej ślady. Ash wiedziała jednak, że ja nie byłam aż tak podekscytowana. Zawsze byłam czarną owcą stada. Gdy inne źrebaki pędziły po równinach galopu, ja wpatrywałam się mocno w niebo, nocne niebo. Więc Ash dała mi tą roślinkę, bym miała o czym się opiekować. Bym mogła jej opowiedzieć o wszystkich swoich zmartwieniach. Dzięki temu moje życie wśród wojowników nie było takie samotne. Zostawiłam sporo takich rzeczy na terenie wojowników. Miło by było je znowu zobaczyć. To naprawdę drobiazgi, nikt za nim nie będzie tęsknił. Ty możesz bez problemu wchodzić na terytorium wojowników. Jeśli się tam udasz, to czy możesz wziąć coś, co należało do mnie? Nie będę prosić o nic wielkiego, obiecuję. To takie małe pamiątki jak ta roślina. Potem możemy je oddać i nikt się nie dowie. Dobra, na początku zrobimy sobie to zadanie, dokończymy, potem z Garym. May, dziękuję za twoją pomoc. Odwiedź mnie jeszcze kiedyś na moczarach. Jest! Skończyliśmy jedne! Uuu! Żebym już nigdzie nie musiała jeździć. To jest jedyne moje marzenie, naprawdę. Moim obowiązkiem jest dbanie o to, by w szarym świecie żadnemu dzikiemu koniu wojowniczemu nie stała się krzywda. Pamiętam, jak odnalazłam bratnią duszę Cedara w Jodłowym Gaju tuż za górami. To był miły młodzieniec. Zobaczymy, czy uda nam się tam dowiedzieć czegoś więcej. Nie ma czasu do stracenia. Przyda mi się pomoc, by podróż konna będzie szybsza. Jest to jakiś dziki koń łowiecki, który by mnie podrzucił? Potrzebuję dzielniejszego konia dzikiego lasu. Są jacyś ochotnicy? Prych, Ash. Co, chyba się przejęzyczyłaś, Willow. Ash, idealnie się nadajesz do tego wyzwania. Zawsze mówisz, że jesteś najtwardszym koniem dzikiego lasu. Masz znakomitą okazję, by to udowodnić. Jęk. Ech, chyba się o to prosiłam. Dobra. Dark Angel May, dołączycie do nas. Skoro tutaj przybyliście, to musicie być naprawdę wytrzymali. Dodatkowo posiadać ogromną wiedzę o świecie zewnętrznym. O Jezus. A ja chcę zrobić im zdjęcie. Wiecie? Ja chcę zrobić im zdjęcie. Okej. O matko, znowu tak daleko mam jechać. Ha! Fajnie. Fajnie. Często się zastanawiam, czy dziki las jest taki gęsty, żeby trzymać ludzi z daleka. Aż wolałbyś, żeby tak było. Mieszkańcy Szarego Świata z pewnością nie byli aż tacy źli. Normalnie powiedziałbym twierdząco, bo żaden mieszkaniec Szarego Świata nie powinien się mieszać w sprawie dzikiego lasu. Ale ty, Gary, jesteś wyjątkiem. Bardzo pomogłeś wszystkim stadom, jeśli zaś o ciebie chodzi, Meja, bo wciąż się zastanawiam. Wciąż się zastanawiam, czytać nie umiem. Dobra, i mam tutaj spaść? Kurde, no. Aha, oni idą w ogóle za mną chyba. Dobra. Możemy sobie sfałować w ogóle. Jesteśmy na miejscu, gotowa, by przekroczyć niebezpieczny przesmyk do szarego świata? Musimy iść ostrożnie, bo przełęcz do Gaju jest naprawdę dzika. Żadnego ścigania się aż.
O! Boże, co to jest? Co oni tu wymyślili? Dobra. Będę jechać wolno wtedy. No tego się nie spodziewałam, tego się nie spodziewałam. Gary to ja to Miris odnalazł się w świecie zewnętrznym. Zawsze była pełna energii, marzyła o tym, by wyruszyć w podróż do szarego świata. Potrzeba nie lada człowieka, by sprostać jej wigorowi. Tomiris. A jak mogłem zapomnieć, znalazłem dla niej miłą dziewczynę w górach na północny wschód stąd. Tamtejszy obszar jest całkowicie skalisty, tak jak równiny Galopu. Ostatnio zaglądałam w Tomiris, ma wspaniały dom i dobrze się w nią czuję. Dzięki, Gary, że tu pilnowałeś, by nic się nie stało. Nie, żebym się martwiła, wiedziałam, że nic jej nie będzie. W końcu to prawdziwa wojowniczka. Hej, dlatego tego właśnie szukam. Idziemy do miasteczka Lodowy Gaj. Aż wiesz, jak się zachowywać, ani słowa, nie chcę wystraszyć miejscowych. A jestem teraz ciekawa, czy te moje magiczne konie, nie wiem, jakieś te, co Gary sprzedawał, też umieją mówić. Bo teraz no to wskazuje wszystko, jakby też umiały mówić. Ciekawe, ciekawe. Hejka, hejka, hejka. Jasne, że możesz zdjęcie, nie musicie się pytać. Czekajcie, tylko to dokończę. Hej, ja pana znam, to dzięki panu poznałem mojego kochanego Cedara. Pociąga nosem, Cedar. Kupiłam Cedara na obóz letni. Ale teraz muszę wracać do Stanów. Strasznie mi smutno, ale przynajmniej sprzedam go komuś, komu mogę zaufać. Chcemy zajrzeć do Cedara i jego nowego właściciela. Opowiesz nam o osobie, której sprzedałeś tego konia? Miał czarny kowbojski kapelusz i pas z lśniącą sprzączką. Wygląda jak doświadczony kowboj, dlatego wiedziałam, że mogę mu zaufać. Ponoć zatrzymał się na chwilę na ranczu Starshine. Mam tam krewnego Josha. Kowboj powiedział, że go zna, więc pewnie są przyjaciółmi. Te informacje powinny nam wystarczyć. Dziękuję za pomoc, Huck. Zadbamy o Cedara. Moja więź z Cedarem była wyjątkowa. Nigdy nie czułam takiej bliskości z koniem. To pewnie ten cały prezent Adeli, o którym każdy tutaj mówi. Mam nadzieję, że u Cedara wszystko w porządku. Nie mogę mu powiedzieć, że jego koń jest w niebezpieczeństwie, by jednak musiał opuścić wyspę i pożegnać się ze swoim towarzyszem. Oby udało nam się doprowadzić Cedara do dzikiego lasu. A więc ruszamy na rancho Starshine. Dark Angel, prowadź! Dobra, lecimy na rancho Starshine. Biedny Huck, czułem, że w krótkim czasie nawiązał bardzo silną więź z Cedarem. To jest właśnie piękno relacji pomiędzy koniem a człowiekiem. Nieważne kim jesteś, skąd jesteś lub w co wierzysz. Na Wiarowiku każdy może znaleźć najlepszego przyjaciela w postaci konia. Mieszkańcy wyspy nazywają to trochę inaczej. Dar Aidyn, odnajdywanie bratniej duszy. Koniec końców jednak chodzi o to samo. O stworzenie nierozerwalnej więzi pomiędzy koniem a jeźdźcem.
Konie potrzebują ludzi. Mnie wystarczy otwarta przestrzeń, dźwięk bębna i wiatr mierzący mi grzywę podczas galopu po dzikim lesie. Słuszna uwaga, ale nie wszystkie samotne dzikie konie jorwickie radzą sobie tak dobrze jak ty. Czasem więź człowieka konia może wydobyć z nich to, co najlepsze. Już nieraz to widziałam. Mamy tutaj świetny przykład. Meja i Dark Angel, ale aż jak się umawialiśmy, żadnego rozmawiania przy mieszkańcach Szarego Świata. Mamy Josha, ale fajna animacja. Nie, to jest Scott, dobra. Scott. Ten koń to Cedar, Willow miał rację, jest przerażony. Dobra, to jest pierwszy koń, który nie jest dzikim koniem jorwickim, a jest z dzikiego lasu. Wow, mamy postęp. Wiedziałem, że prędzej czy później ktoś przyjedzie tutaj węszyć. Idź sobie, stąd ten dziki koń jorwicki jest mój. Zawsze chciałam mieć konia dzikiego jorwickiego, ale stary Gary uważa, że nie jestem odpowiednią osobą. Co za oszust! Mój tatko już od jakiegoś czasu chciał się przyjrzeć magicznym właścicielom tych wierzchowców. Cedar z pewnością mu się spodoba, a nasza piwnica będzie dla niego wspaniałym domem. Nie ujdzie ci na to sucho, gdy ja wyczułem żadnemu dzikiemu koniowi jorwickiemu nic się nie stanie krzywda. Takiś pewien? Nawet tutaj słyszę, że kości ci skrzypią. Chyba już nie wyższa pora na emeryturę, co starze? Starcze? Co? A w ogóle myślałam, że nie jest spoko ten gościu. Jakby my się z nim ścigaliśmy na ranczu Starshine. No troszkę słabo, no, nie powiem. Przestań wtykać nos w nie swoje sprawy i znikaj stąd. A, to jest koniec zadań? Nie, tutaj dobry, jestem ślepa. Dzikich koni jorwicki nie można trzymać w boksie czy w piwnicy. One muszą mieć swobodę. Powinniśmy porozmawiać z właścicielem tego rancza, Karlem Petersonem. Być może będzie wiedział, co zrobić. <laughs> Tu jest cypruska mówka. Gary Goldtooth i Meja, witajcie. Skąd te smutne miny? Wszystko w porządku? Witaj, Karl. Co u Lemiego? Mamy problem z pewnym jegomościem na twoim terenie. W Wiodłowym Gaju odkupił konia od młodzieńca o imieniu Hak. Ale źle traktuje to biedne zwierzę. Mógłbyś nam jakoś pomóc? Nie zgadnę. Scott Buttergood. Good. Nie potrafię raz zachodzić komuś za skórę. Obawiam się jednak, że nic nie mogę zrobić. Jeżeli Hak sprzedał swojego konia, to jego właścicielem jest Buttergood. Tak wygląda szary świat, pełen skomplikowanych zasad i reguł. Jako właściciel rancza muszę być bezstronny we wszystkich sporach, które mają miejsce na jego terenie. Inaczej zrobi się prawdziwy bałagan. Ale być może ktoś inny będzie mógł wam pomóc. Moja prawa ręka Josh. Ma już doświadczenie z Buttergoodem, więc być może będzie wiedział, co robić. Być może. Oj, tu mnie wywaliło. Josh, dzień dobry.
Hejka, heja, nie wyglądacie za wesoło. Czyżby Jack Loeb ugryzł was w stopę? Kto to jest Jack Loeb? <laughs> Tylko żartuję, Huck powiedział mi o wszystkim. Huck jest moim dalekim kuzynem. Może na Jorviku jestem sam, ale w Wyoming i Kanadzie mam wielu, wielu krewnych. Nasz zjazd rodziny mógłby się odbywać w pastwiskach. Ale to nieistotne. Ten cwaniak Scott Buttergod dopadł dzikiego konia jorwickiego. Ogromna szkoda, ale chyba mam pewien pomysł. Trzeba uwolnić to biedne zwierzę, jeżeli ja odciągnę uwagę Buttergoda, Gary ucieknie z końmi, a Meja uwolni Cedara. Ten gołąb nawet nie będzie wiedział, co się dzieje. Ech, Huck, gdybyś tylko mnie słuchał, ostrzegam go przed Buttergodem. Ale słuchajcie dobrych rad. Nie jestem mocną stroną mojego kuzyna. Zobaczyłam kowbojski kapelusz i buty i od razu pomyślałam, że Scott jest raczarem? Co? Nie wiem. I co wy na to? Działamy? Dajmy Buttergodowi nauczkę. Tak, Cedar, idziemy po ciebie. Buttergod nawet się nie zorientuje, co jest grane. Jeżeli wyrwiemy Cedara z łapiska tego Scotta, Buttergod wszystko mi pasuje. Ta, rżenie. Gary wygląda, jakby twój koń próbował coś powiedzieć. Dobra, bierzemy się do roboty. Cedar niedługo będzie wolny. Ja mam zaraz lekcję, wiecie? <laughs> Znowu! Znowu lekcję! Myślałam, że się wyrobimy w tej przerwie. Hej, krwiopijco! Ty, i co zamierzasz zrobić? Dasz mi kolejny prezent? Niezupełnie, mam z tobą do pogadania. Buttergod, te twoje kowbojskie buty to raczej nie są prawdziwe Jorcantary. Jakie słowa mi tutaj dają, jakieś łamańce językowe normalnie, halo. Co to diaska, jak śmiesz? Okej, i teraz musimy tam jechać, dobra, dobra. Jeszcze tylko wyjdę na lekcję. Tu, lecimy, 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 lecimy. Uwolnić konika, Cedara. Dzień dobry, koniu. Cedar wygląda przestraszonego, ale ulżyło mu na twój widok. Cieszą się, koniu, cieszą się. Nie mam jeszcze lekcji, bo ja miałem mieć już, nie wiem, co się dzieje. Ale tam jestem szczęśliwa, szczęśliwa, czekajcie, bo ja odbiegłam od niego, moje 200 IQ naprawdę. Mądrość moja nie zna granic. Dobra, i co to jest? Cedar spogląda na ciebie drżąc ze strachu, ale rozumie, co chcesz powiedzieć. Dobra, lecimy. Ale w ogóle ładny ten konik. Nie, to jest dziki koń jorwicki, tylko młody. Dobra, ja myślałam, że to jest w ogóle koń skotlandzki. Boże, jestem ślepa. A już myślałam. W ogóle nie ma tej lekcji, nie wiem, co jest z tą lekcją. Nie ma jej. Nie narzekam. No dobra, lecimy sobie teraz do Josha. O, jest spotkanie, właśnie widzę. Fajnie, fajnie, fajnie.
Aha, nie, nie ma lekcji. A jest, dobra, no jednak jest. To ja sobie dołączę, wezmę obecność i czekajcie chwileczkę. Już jestem na lekcji, jest wyciszona, więc no, polecam, nie nagrywaj na lekcji, dobra. To zadanie, gdzie jest to zadanie? Trzeba tam jechać, dobra, lecimy sobie. Co oni w ogóle tam robią? Jakieś emotki puszczają, ja nie wiem, co tam się w ogóle dzieje. Mam nadzieję, że mnie pani nie zapyta. To jest moja nadzieja. I że mi się mikrofon nie włączy. Wyobraźcie sobie, żeby mi się mikrofon włączył teraz. To by było mega złe. To by było mega, mega, mega złe. Jak gadam sobie tak, Boże. I właśnie dlatego moje kowbojskie buty są najlepsze w okolicy. Ty zapłukany żółty dziobie. Skoro tak mówisz, butter, smród, jak już swoje i tak zrobiłam. Głupek, w końcu mogę zaprosić tego konia do tat. Kto u licha ukradł mi konia? Gary i Maja, pędźcie jak wiatr, licha. Gdzie jest koń? Tutaj, tutaj, dobra. Ukryty. Chyba Scott już się zorientował. Musimy szybko stąd uciec. Dark Angel, Cedar, Ash. Mam nadzieję, że jesteście gotowi i na galop aż się utraty tchu. Musimy wrócić do dzikiego lasu, zanim Buttergot nas dogoni. O, 155 D dla konia, dobra. PD, PD. Cedar, przyjacielu, tak się cieszę, że wróciłeś do dzikiego lasu. Przykro mi, że w szarym świecie ci nie wyszło. Juniper, też się cieszę, że znów tu jestem. W szarym świecie było świetnie, póki Huck nie dostał wiadomości, że musi opuścić Jorvik. Potem wpadłem w ręce jakiegoś złego człowieka i wszystko było nie tak. Zostanę tutaj w bezpiecznym dzikim lesie, dopóki Huck nie wróci na wyspę. Wspaniały pomysł! Każdy dziki koń jorwicki wracający ze szarego świata jest zawsze mile widziany w wiosce Pięknego Ogona. A może uczcimy swój powrót i odprężymy się w błyszczącym kopytku? Ja zapraszam. <laughs> No oczywiście, Star Stable, tak. Witaj z powrotem, wojowniku. Dobrze się bawiłeś w szarym świecie? Ludzie to dziwne stworzenia. Gromadzą się w tych małych, stłoczonych osadach i ciągle się kłócą. Nie wyobrażam sobie takiego życia. Wow, to brzmi niesamowicie. Nie mogę się doczekać, aby zostać częścią tego świata. Świat zewnętrzny to brutalne miejsce. Młoda nie ma stada, którego by ci wspierało. Każdy koń musi sobie radzić sam. Gary to jedyny mieszkaniec tego szarego świata, który trochę nas rozumie. Mia w sumie też nam pomogła. Ja wiem, jak jest to dobra.
May, naprawdę kochasz konie. Co to był za dzień, Dark Angel May? Dziękuję, że pomogliście mi uratować Cedara. Jak wam się odwdzięczę? Buty, dobrze! Wow! Podoba mi się. Pewnie masz już mnóstwo pytań. Postaram się na nie odpowiedzieć. Przynajmniej tyle mogę zrobić. Niewiele osób wie, że mieszkam w dzikim lesie. Trzymam się na uboczu, taki już jestem. Stada i zwierzęta mieszkające w tym lesie są dla mnie wystarczającym towarzystwem. Więc co chciałabyś powiedzieć? Jak długo tutaj pan mieszka? Dlaczego pan mieszkał? Co pan tutaj robi? O. Dobre pytanie. Dziki las po prostu mnie wezwał. Od małego czułem więź z naturą i lasem i dzikim koniem. Dark Angel, zaklinanie zwierząt może dać temu wiele nazw. Mnie zawsze ciągnęło do najrzadszych i najbardziej nieoswojonych części Jorviku. Jak długo pan tutaj mieszka? Jak długo? Ha! Dziki las i ja mam swoją historię. Gdy byłem młody, zawsze mnie ciągnęło do tajemnic tego miejsca. I to była tylko kwestia czasu, zanim osiedliłam się tutaj na stałe, więc odpowiadałem na to twoje pytanie, powiem, że mieszkam tutaj już bardzo długo. Co pan tutaj robi? Cóż, dziki las to jedyne miejsce, w którym naprawdę czuję się wolny. Mogę być tutaj sobą i robić co kocham, czyli dbać o konie i stworzyć zamieszkujący ten teren. Ta gęsta puszcza dobrze radzi z odstraszaniem ludzi, ale ja wolę mieć na nią oko. Na wypadek, gdyby ktoś postanowił jednak tutaj zajrzeć, na przykład ty. Nie mam więcej pytań. Choć dziki las jest moim domem, nie zbliżam się do tego jednego miejsca. Do drzewa strażnika. Czuję przy nim dziwny posmak w ustach. Taki niedobry, jak wata cukrowa. Jednak coś mi mówi, że dziki las nie byłby sobą, gdyby nie ma z tego drzewa. Dzięki niemu istnieje pewien rodzaj równowaga. Wciąż pamiętam pierwszą wyprawę do dzikiego lasu. Stworzyliśmy ekipę ratowniczą i próbowaliśmy odnaleźć kobietę, która zniknęła kilka lat wcześniej. Nigdy nam się nie udało, ale pogodziliśmy się z tym, gdy się tutaj osiedliłem. Być może to poszukiwania tej zaginionej badaczki przywiodły mnie do dzikiego lasu, ale zostałem dzięki jego magii i cudownym stadom dzikich koni jorwickich. Ale ciekawe z tą badaczką, powiem wam. Dobra, jest już koniec tych zadań. Dziękuję, że mnie wysłuchałaś. Proszę, to dla ciebie. Przydadzą ci się bardziej niż mnie. Meja, Dark Angel, uważajcie na siebie. Wow, skończyliśmy te zadania, ale masakrycznie długie były. No ciekawe buty, fajne statystyki na pewno. I czy to koniec aktualizacji? Tak, to koniec. Niby nie powinnam się cieszyć, a z jednej strony się cieszę, bo już mam ich dosyć. <laughs> Jednak to zadanie mogło być troszkę ciekawsze niż jakieś ratowanie koni, taki standard, nie wiem, może coś bardziej z ludźmi może troszkę teraz, no ale dobra, nie wiem. Aktualizacje powiem takie 8, no nie, 6 na 10, tak bym powiedziała. Ale już dziękuję za oglądanie i do następnego. Dziękuję wszystkim osobom, które są w grupie i was wszystkich pozdrawiam. Serduszka dla was, że w ogóle byliście cały czas ze mną. I do następnego. Papatki!